Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Tu Konrad Derlatka. Dzisiaj chciałem tak trochę nietypowo leśnie, <laughs> dokładnie z lasu, nagrać film, cykl filmów. Tak naprawdę chcę nagrywać cykl filmów na temat chłodzenia pasywnego. Powiem tak, znaczy chłodzenia, generalnie chłodzenia pompami ciepła. Dlaczego? Dlatego, że wielu klientów nie wie, że w ogóle ma możliwość chłodzenia z pompy ciepła albo pompa ciepła daje możliwość chłodzenia. Ja w tym cyklu tych filmów będę omawiał chłodzenie za pomocą pompy ciepła, rozpatrując to przez pryzmat generalnie różnych aspektów, różnych pomp, różnych sposobów chłodzenia, tak więc będę pokazywał, a tak naprawdę no tutaj przede wszystkim znowu zostałem zainspirowany przez jednego z moich klientów, przez pana Zdzisława, którego gorąco polecam, pozdrawiam, który tak naprawdę no, okazało się, że gdzieś tam w tak zwanym międzyczasie, gdy już zdecydował się na nasze usługi, dowiedział się, że można pompą ciepła chłodzić i był z tego powodu bardzo zadowolony, bo chciał poczynić inne inwestycje związane z tym, żeby można było chłodzić, a tutaj no takie, jak to powiedział, miłe zaskoczenie, że będzie mógł to zrobić za pomocą pompy ciepła. Tak więc zaczynając, patrzę, co mam tutaj na listę. Aha, pierwsza rzecz, zapraszam do subskrypcji kanału, paluchów w górę, komentarzy, to tak na dobry początek. A teraz już przechodząc do szczegółów, generalnie pytanie podstawowe, które się nasuwa, czy możemy pompą ciepła chłodzić? Tak, oczywiście, możemy pompą ciepła chłodzić, nawet jeżeli mamy pompę ciepła, a nie wykorzystujemy jej do chłodzenia, to tak naprawdę nie do końca wykorzystujemy jej możliwości, bo tak naprawdę tutaj musimy wiedzieć, że takie dwa podstawowe podziały, jeżeli chodzi o pompy ciepła, którymi możemy chłodzić, to są pierwszy to są pompy ciepła powietrzne i tutaj możemy chłodzić aktywnie, czyli za pomocą sprężarki, używając do tego sprężarki, czyli tak jak przy grzaniu ciepłej wody, przy grzaniu centralnego ogrzewania, używamy do tych celów sprężarki, tak więc tutaj po prostu musimy mieć tą świadomość, że po prostu taka pompa ciepła będzie zawsze w przypadku chłodzenia używała do tego celu sprężarki. Drugim typem pompy ciepła, z którą możemy wykorzystać do chłodzenia, jest oczywiście pompa ciepła gruntowa. I tutaj mamy dwa rodzaje chłodzenia. Możemy tą pompę ciepła gruntową wykorzystać dolne źródło możemy wykorzystać jako chłodzenie tak zwane pasywne, czyli tak w skrócie darmowe, niemalże darmowe, Tutaj nie jest używana sprężarka do tego, żeby ten chłód wytworzyć, żeby ten chłód przekazać na instalację. I to jest taki najbardziej ekonomiczny rodzaj chłodzenia, myślę, na tą chwilę dostępny, o jakim możemy rozmawiać. To jest jeden rodzaj w przypadku pompy ciepła gruntowej. Drugi rodzaj to jest chłodzenie za pomocą już sprężarki, czyli tak zwane chłodzenie aktywne. Akurat NIBE, czyli producent, z którym współpracujemy, umożliwia takie budowanie takich układów. One nie są tanie, powiem szczerze, ale są możliwości takie, żeby zbudować taki układ chłodzenia pasywno-aktywnego nawet, bo tu akurat mamy taką możliwość, żeby ten układ był pasywno-aktywny, więc też bardzo fajne rozwiązanie. Mamy taką jedną instalację wykonaną, powiem szczerze, w układzie pasywno-aktywnym, gdzie klient wcześniej chłodził pasywnie budynek pewną pompą ciepła, która no to chłodzenie się nie sprawdziło, może tak powiem, może nie sama pompa, bo tutaj pompa działała, ale jednak to chłodzenie, brak tego aktywnego chłodzenia i możliwości przełączenia pomiędzy ogrzewaniem, chłodzeniem pasywnym a aktywnym, no spowodowało to, że w budynku, nazwijmy to, który miał bardzo dużo przeszkleń, bardzo duże zapotrzebowanie na chłodzenie, to samo chłodzenie pasywne się nie sprawdziło, ale już po pierwszym sezonie od montażu pompy ciepła właśnie z układem pasywno-aktywnym powiedział, że jest rewelacja i tak naprawdę dopiero teraz widzi plusy tego systemu. Dlatego też tutaj mówię o takim systemie, że można też coś takiego zrobić. Teraz czym możemy tak naprawdę chłodzić? Jeżeli już mamy tą pompę ciepła, jeżeli już zamontowaliśmy tą pompę ciepła i chcemy nią schłodzić budynek, to musimy mieć ku temu odpowiednią instalację. I tak naprawdę tutaj taka podstawowa rzecz, jaką bardzo często przy pompach ciepła no, klienci już mają, to jest po prostu podłogówka. I tą podłogówką możemy chłodzić budynek, możemy jak najbardziej używać tego chłodzenia i to jest taki najprostszy, najłatwiejszy, najtańszy sposób chłodzenia budynku, który nie wymaga od nas dodatkowej instalacji, dodatkowych, nazwijmy to, urządzeń, które będą chłodzić. Tą samą podłogówką, co grzejemy, możemy ochłodzić budynek, więc to jest podstawowa sprawa i podstawowa zaleta, że nie musimy inwestować tak naprawdę ani złotówki. Oczywiście przy pompie ciepła gruntowej musimy dokupić taki pompę ciepła, która już ma albo wbudowany moduł chłodzenia pasywnego, albo taki moduł chłodzenia pasywnego dorobić, albo moduł pasywno-aktywny, który też można dorobić, tak jak wcześniej wspomniałem, jest to troszeczkę droższe rozwiązanie, ale też oczywiście możliwe do wykonania. Tak więc te układy pasywno-aktywne Też robimy, też no, polecamy tego typu rozwiązanie. Tak więc tutaj mamy przede wszystkim podłogówkę. Kolejna rzecz to jest klimakonwektor. Możemy chłodzić poprzez, no tutaj w przypadku klimakonwektora możemy oczywiście i grzać, i chłodzić, ale jeżeli szukamy takiego rozwiązania stricte do chłodzenia, to klimakonwektory ścienne, sufitowe, podłogowe. W przypadku podłogowych to już bardziej no to będzie nazwa grzejnik kanałowy, ale generalnie takie urządzenia, które mają w sobie wentylator, które wymuszą obieg powietrza i w przypadku, gdy podamy niską temperaturę na taki grzejnik, na taki klimakonwektor, one wymuszą ruch powietrza, przez co będziemy schładzać, będziemy puszczać niski czynnik o niskiej temperaturze na instalację, czyli na to urządzenie i poprzez ruch wentylatora będzie przekazywany chłód do pomieszczenia. I oczywiście jeszcze możemy chłodzić poprzez powietrze. Na przykład w naszych instalacjach czasami też wykorzystywane chłodzenie za pomocą rekuperacji, czyli dodatkowa chłodnica zamontowana na instalacji rekuperacji, która umożliwia albo z dolnego podpięcie tego do dolnego źródła gruntowej pompy ciepła, albo do podłączenie takiego również wymiennika do pompy ciepła powietrznej, która będzie nam generowała chłód i to też możemy zastosować. Więc tutaj ja mówię na razie o trzech podstawowych, później zapewne będziemy mogli to rozszerzać, będę opowiadał troszeczkę więcej. Na razie tak ogólnie o chłodzeniu i jakie są tego możliwości. Na pewno takie chłodzenie jest bardzo fajną alternatywą dla klimatyzacji. Co jest bardzo ważne, na pewno nie jest to klimatyzacja, bo jeżeli będziemy porównywać to stricte 1 do 1 do klimatyzacji, to nigdy nie osiągniemy takiego efektu, w szczególności przy chłodzeniu pasywnym, przy podłogówce nigdy absolutnie nie osiągniemy efektów takich jak w przypadku chłodzenia klimatyzacją, bo klima nam ma za zadanie schłodzić to powietrze i tutaj jej działanie, jej wydajność będzie zdecydowanie większa. Przy chłodzeniu pasywnym, czy generalnie przy tych właśnie rozwiązaniach, o których będę tutaj mówił, o których już mówię, to tak naprawdę mówimy o schładzaniu pomieszczeń i do osiągania, chęci osiągnięcia temperatury komfortowej w pomieszczeniach. A myślę, że temperatura taka 20 4, 5, 6 stopni, może 23 stopnie czasami, w zależności od warunków w budynku, gdy na zewnątrz mamy powyżej 30 stopni. Myślę, że spokojnie to już jest temperatura komfortowa, która naprawdę wielu, wielu użytkownikom takiego chłodzenia będzie wystarczające i naprawdę sprawdzi się to u większości osób. I tutaj ja też korzystam z takiego chłodzenia pasywnego za pomocą pompy ciepła gruntowej i jestem mega zadowolony. Już ósmy sezon z tym chłodzeniem i naprawdę, naprawdę jest świetnie. Tak naprawdę to, co już wcześniej powiedziałem, lekka dopłata do pompy ciepła, do możliwości chłodzenia pasywnego, do takiego modułu, który jest wbudowany w pompę i tak naprawdę sprawa chłodzenia budynku jest w tym wypadku załatwiona. Oczywiście są zwolennicy i przeciwnicy takiego rozwiązania. Oczywiście ja jestem bardzo dużym zwolennikiem i myślę, że wiele firm, osób, które montuje takie rozwiązania, też będą polecać takie rozwiązania. No myślę, że tutaj, jeżeli chodzi o przeciwników, to no przede wszystkim absolutnie nie chcę atakować nikogo, ale przede wszystkim firmy montujące klimatyzację. No dla nich to jest jakaś, że tak powiem, konkurencja w tym wypadku i takie chłodzenie z pompy ciepła, no często właśnie od firm, od klimatyzacji, no słyszę, że jeżeli chłodzić, to tylko klimą, bo to się sprawdza. I oczywiście są też tacy klienci, są też tacy użytkownicy, dla których tylko taka klimatyzacja się sprawdzi i to też jest dobrze, to też jest ok. Szukajmy rozwiązania dla siebie. Ja tu będę mówił o rozwiązaniu takim, gdzie przy jednym urządzeniu, przy tak naprawdę prostej instalacji możemy taką instalacją zarówno grzać, jak i chłodzić, więc temu ma służyć ten cały cykl o chłodzeniu i tutaj będę to omawiał. Tak więc tutaj już podsumowując całość tego materiału, tego filmu, ja w 100% polecam i rekomenduję chłodzenie za pomocą pompy ciepła, bo to się po prostu sprawdza. To jest rozwiązanie, które naprawdę u moich klientów, u których zastosowaliśmy takie rozwiązanie, nie słyszałem złych opinii na ten temat, wręcz przeciwnie, mamy klientów i to myślę też pokażę na jakichś kolejnych materiałach, gdzie klienci, którzy użytkowali pompę ciepła, którzy 10, 12, 15 lat użytkują pompę ciepła, która takiego chłodzenia nie ma, a na przykład rok temu, 2 lata temu, 3 lata temu domontowaliśmy takie układy chłodzenia. Pierwszy, jeżeli dobrze pamiętam, taki zewnętrzny układ chłodzenia domontowaliśmy chyba klientowi 5 lat temu, 4 albo 5 lat temu. No i teraz też wybrał, budując nowy dom, wybrał już pompę ciepła z chłodzeniem. Tak więc naprawdę to się sprawdza. Klienci widzą różnicę pomiędzy tym, co było, a tym, co jest, i mam nadzieję, że to pokażę też na właśnie materiałach, które będę publikował. Z czasem będę pokazywał następne nagrania, więc tutaj ja, tak jak już powiedziałem, rekomenduję, zalecam takie rozwiązania. Nie dla każdego to też będzie, ale w sensie to rozwiązanie z chłodzeniem pompą ciepła i na przykład chłodzeniem przez podłogówkę, bo nie każdy lubi zimną podłogę, niektórym to przeszkadza, niektórzy z góry to odrzucają, ale tak jak mówię, nie wszystko jest dla każdego, dlatego też to, co ja mogę zarekomendować, to, co ja mogę polecić, to będę to robił i to robię, bo uważam, że to jest jak najbardziej dobre rozwiązanie i godne naprawdę polecenia. A myślę, że na tą chwilę dziękuję za spędzony czas, na to, że masz chwilę, żeby poświęcić na oglądnięcie tego filmu i również tych innych. Bardzo, bardzo mnie to cieszy, że się podobają, bo widzę feedback, który dajecie, że Wam też się podobają, tak więc dziękuję <laughs> za dzisiejszą moją wypowiedź i do usłyszenia następnym razem i do zobaczenia. Na razie, cześć, hej!